Przyszedł klient naprawić turbosprężarkę, ponieważ zajmowaliśmy się tako, takimi rzeczami i zajmujemy się nadal. No i nasza diagnostyka polega na tym, że ją rozkładamy, oczywiście weryfikujemy. Jakby klient płaci za naprawę turbosprężarki, ale jemu się wydaje, że to jest na zasadzie wymieniał części, wyważył i jest ok. Po analizie wyglądu turbosprężarki mówimy, że proszę pana, łopatki są wypalone, co oznacza, że leją wtryskiwacze. Tak, leją wtryskiwacze. Co oznacza, że pewnie ma pan też rozjechany całkowicie filtr cząstek stałych. E, proponujemy po pierwsze, ponieważ ona się również uszkodziła mechanicznie, zdjąć miskę olejową, dokładnie oczyścić miskę olejową, bo tam mogą być małe drobinki z łopat, bo te łopaty też się stopiły, ale jak ona uderzyła o obudowę, to jednak wytarła ją troszkę. Zmienić e, smok albo go wyczyścić. Oczywiście wymienić przewody, filtry, wszyscy wiemy. No i oczywiście, proszę pana, czeka pana naprawa wtryskiwaczy i na pewno filtr cząstek stałych, bo on ma również wpływ na turbosprężarkę. Jak klient tego wszystkiego posłuchał, to co stwierdził? Że nagle szykuje mu się piętnaście tysięcy strzałów. Co zrobił? Zapłacił za turbosprężarkę i zamontował ją w innym serwisie. I jeżeli on tą historię panu odpowie, opowie dziś czy jutro, powie, wie pan co, kiedyś byłem w serwisie, e, chcieli ode mnie, e, żebym wtryski naprawiał, żebym D P wymienił. Wie pan co, zrobiłem już dziesięć tysięcy kilometrów na nowej turbosprężarce i kompletnie nic się nie dzieje. Tyle, że jak przyjedzie za pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, to turbina będzie również zajechana. To jest ten problem, który czasami ja bardzo chłodno do takich rzeczy podchodzę, że to, co mówię, trzeba zastanowić się, dlaczego ona się zużyła. Skoro się wypaliły łopatki, proszę bardzo, leją wtryskiwacze, jeżeli klient tego nie zrobi, bo silnik pracuje dobrze, on zapala, nie wywala mu błędów, to po co ma robić wtryskiwacze? No właśnie choćby po to, żeby nie uszkodzić turbosprężarki albo filtra cząstek stałych. To są te zależności, o których mówię i, i czasami są historie, że ktoś coś próbuje naciągnąć, bo wiem to, e, czasami nam się zdarza pracować w takim programie, będzie pan zadowolony i czasami zdarzają się asy e, na naszych, e, naszych serwisów, ale zawsze takie historie chciałbym poznać od strony mechanicznej. Czyli to znaczy, jeżeli serwis tak zrobi, to chciałbym zapytać dlaczego. Ta diagnostyka musi być pełna. Nie ograniczajmy się do tego, że coś się udało na chwilę podłączyć przewodem na krótko, bo w nowych samochodach takie skróty nie istnieją. To, to się tak nie udaje.